Witam wszystkich serdecznie na prezentacjach i na relacjach firmy Auto Import Nieporęt. Przed nami prezentacja bardzo ciekawego samochodu, e, który idealnie będzie się nadawał na zbliżającą się porę letnią. Czyli mamy za, do zaprezentowania cabrio. Jakie cabrio? Słuchajcie, to już Wam pokazuję. No myślę, że niezwykle ciekawy samochód pojawił się na naszym placu. Audi T T w wersji nadwoziowej Cabrio. jeden osiem Turbo, dwa tysiące trzeci rok, czyli uwaga, Audi T T ma dwadzieścia dwa lata. dwadzieścia dwa lata już Audi T T ma, czyli jest to tak naprawdę już youngtimer, słuchajcie. No myślę, że z przekozacką linią nadwozia. Uważam, że tego typu samochody, właśnie jak Audi T T, czyli takie auta nietuzinkowe, które w swoim czasie produkcji, czyli w latach dwutysięcznych, myślę, że wzbudzały bardzo duże zainteresowanie na drogach. Do tej pory wzbudzają te auta duże zainteresowanie. A co to się musiało dziać w dwa tysiące trzecim roku? Taki roadster z przednim napędem, z bardzo dobrym silnikiem, bo tutaj mamy legendarny silnik jeden osiem turbo, co prawda najsłabszy o mocy stu pięćdziesięciu koni. Były tu różne wersje silnikowe, były sto osiemdziesiąt, dwieście dwadzieścia pięć, były nawet wersje Quattro, nie wiem czy Cabrio było w wersji Quattro, ale generalnie wersja Coupé występowała w wersji Quattro takiego auta. Tutaj mamy auto z dwa tysiące trzeciego roku, sprowadzone przeze mnie z Niemiec, zakupione na aukcji i tak naprawdę zakupione, słuchajcie, w pięć minut od pojawienia. Stwierdziłem, że to jest idealny moment, żeby kupić Cabrio. Auto kupione chyba miesiąc temu, więc mówię, kupię, może się sprzeda, nigdy takiego modelu nie miałem. Z samej, wiecie, ciekawości posiadania takiego samochodu. Ja coś takiego mam, że wiecie, dla mnie handel samochodami to też jest spełnienie jakichś tam motoryzacyjnych marzeń. No i ten samochód był dla mnie bardzo dużą ciekawostką. Tutaj mamy świetnie wyposażony egzemplarz. Za chwilkę o tym wszystkim Wam powiem. Auto muszę niestety wszystkich zmartwić, już jest zarezerwowane, tak naprawdę sprzedane. Też ciekawa historia, jak to auto się sprzedało. Było u nas dostępne w przesprzedaży, ale było dostępne tak naprawdę do pojechania na przegląd techniczny. Jak pojechałem tym autem na przegląd techniczny, tak diagnosta Wojtek się, słuchajcie, na ten samochód od razu zdecydował. Konkretna rozmowa, krótka piłka. Zrobiliśmy serwis olejowy, nie robiliśmy tutaj poprawek lakierniczych. Pokażę Wam, jakie ma wady ten samochód. No dwa tysiące trzeci rok, dwudziesty, przypominam, dwuletni samochód, no musi mieć jakieś wady. Pomimo tego uważam, że jest w świetnym stanie i w bardzo ciekawej specyfikacji. Przede wszystkim bardzo fajna specyfikacja kolorystyczna, świetny stan dachu, świetny stan podwozia, świetny stan silnika. Parę rzeczy widać, że było już robionych w Niemczech, wymienianych, jak nie wiem, przewody od pompy wspomagania, nówki sztuki, które niestety w tym modelu korodują. No z parę, parę takich, wiecie, drogich rzeczy porobionych, aczkolwiek też nadal ten samochód pomimo naszego serwisu, jakichś tam poprawek, myślę, że będzie wymagał jakichś tam dodatkowego dopieszczenia.
Auto na pewno nie jest idealne, ale jakie ono jest fajne. Naprawdę, jakie ono jest fajne, to zobaczcie sami. Nie rozłożyłem dachu, bo chcę Wam to pokazać, jak ten dach się rozkłada, ale też chcę Wam pokazać, jak ten dach, w jakim on jest stanie. On jest mięciutki, on jest naprawdę nigdzie, słuchajcie, nie spękany. No widać, że samochód musiał być garażowany. Dodatkowo w firmie Kerto została zrobiona impregnacja tego dachu, to już ode mnie gratis dla Wojtka. Zobaczcie, w jakim stanie jest szyba tylna i ona jest podgrzewana i to jest naprawdę szyba, nie żadna pleksji. Dodatkowym smaczkiem, uważam, w tym egzemplarzu jest ten bagażnik na tylnej klapie, chromowy. No myślę, że petarda, jak tutaj byśmy dołożyli jakąś taką gustowną, skórzaną torbę, myślę, że fajnie by to wyglądało. Aczkolwiek muszę Wam to pokazać też gabaryty tego samochodu, bo pomimo, że to jest auto dwuosobowe, taki roadster, to naprawdę jest bardzo dobrze przemyślane. Po pierwsze, dach chowa się w tą tutaj oto wnękę, nie zabierając nam pojemności bagażnika, co jest bardzo rzadko spotykane, jeżeli chodzi o kabriolety. Bagażnik non-stop mamy taki sam, taką samą wielkość, już Wam pokazuję bagażnik. Bagażnik otwieramy z wnętrza. Wnętrze też bardzo ciekawe, później Wam pokażę. Tutaj mamy przycisk, jest kliknięcie charakterystyczne. Pokażę Wam, jakie tutaj mamy wyposażenie, bo jest bardzo dobre nagłośnienie firmy Bose. Na siłowniczkach, zobaczcie, klapa bagażnika. No i taki mamy bagażnik i ten bagażnik nie jest ograniczany w zupełności przez dach, on jest cały czas taki sam. Jedyną rzecz, którą tutaj trzeba wozić w bagażniku, znaczy trzeba i nie trzeba, to jest taka nakładka. Jak otworzycie dach, tą nakładkę, zobaczcie, tu macie instrukcję, nakładacie na dach. I spróbuję to dzisiaj z Wami nałożyć, żeby też porobić zdjęcia, żeby Wam to pokazać. Tak wygląda tetetka pod... Tutaj wyjmiemy sobie to, słuchajcie, odłożymy. O, tutaj może na przyczepę. Tak wygląda ta nakładka tutaj, która nam wypełni, jak otworzymy dach. A ja chcę Wam pokazać, jak wygląda bagażnik. Zobaczcie. Wygłuszenie w dwa tysiące trzecim roku i to jest grube. Naprawdę wygłuszenie klapy bagażnika. Teraz ktoś powie, czym ja się podniecam. Słuchajcie, otwórzcie sobie samochody z dzisiejszych lat produkcji. Toyoty na przykład. Czegoś takiego. Po co? Po co to dodawać klientowi? To generuje nam dodatkowe koszty. Tak wygląda tutaj, zobaczcie, pod pokrywą bagażnika samochód. Fajna taka sztywna podłoga, zobaczcie, składająca się w, w taką harmonijkę. Tutaj mamy wlepkę, kod silnika, numer W I N, jeszcze nie odklejona, dwadzieścia dwa lata, przypominam. Tutaj prawdopodobnie mamy subwoofer. Mamy, słuchajcie, nakładki na śruby. Nie wiem, czy są nałożone, czy nie. A teraz nie są, bo są takie nakładki, kołpaczki. Czyli kompletne wyposażenie tutaj jest. Bardzo ładne, bardzo zadbane generalnie auto w środku. Nie powiedziałem, druga właścicielka od nowości, Niemka. E, już nie pamiętam nazwiska, powiem Wam szczerze, ale właśnie druga właścicielka. Dobra, słuchajcie, zamykamy bagażnik i co? Robimy czary mary, trzeba to auto otworzyć mu dach i pokazać Wam, jak wygląda w pełnej okazałości.
No i tak wygląda T T bez dachu. I tutaj macie tą nakładkę. Tej nakładki tak naprawdę nie musicie nakładać, e, która tam leży, ale zaraz e, spróbuję ją nałożyć, żeby, wiecie, pokazać Wam w pełnej okazałości. Mamy dwa takie pałąki zabezpieczające przy dachowaniu. E, no i są bardzo ciekawe rozwiązania w środku tego samochodu, uważam, jak na dwa tysiące trzeci rok. Zobaczcie, boczne poduszki powietrzne, poduszka kierowcy, poduszka pasażera, czyli mamy cztery poduszki powietrzne dla dwóch tutaj podróżujących osób. Bardzo fajnie, zobaczcie, zrobiony dodatkowy schowek. O, i taki nawet widzę, tam jest głęboki. Można sobie naprawdę coś tam pochować. Wszystko działa, zobaczcie, z takim charakterystycznym kliknięciem. Tutaj mamy głośnik basowy, prawdopodobnie subwoofer. Zobaczcie, dwa cup holdery też się zmieściły w takim małym wnętrzu. Zwróćcie uwagę na te przyciski. Te przyciski w latach dwutysięcznych w Audi, no one przyznacie, że się bardzo wycierały. No tutaj troszeczkę widać wytarty, w ogóle jest w, w odcieniu granatu widzę ta deska. Tutaj widać troszeczkę, zobaczcie, wytarty ten plastik. Gałka zmiany biegów. No przy tym pełnym słońcu e, wnętrze nie prezentuje się, powiem Wam szczerze, jakoś topowo. Jak zasłonimy dach, wygląda zupełnie inaczej. No i udało mi się zamontować. Powiem Wam szczerze, no nie jest to idealne rozwiązanie. Zajmuje to około pięciu do dziesięciu minut, na pewno troszeczkę wymaga wprawy. Za pierwszym razem e, trzeba się tego po prostu na spokojnie nauczyć. Nakładamy i tak naprawdę tutaj dociskamy, wpychamy, jest odpowiednia kolejność. Są jeszcze takie dodatkowe zabezpieczenia, żeby nam to, wiecie, nie odfrunęło. E, tego na razie nie zakładałem, żeby Wam tylko pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, w jakim stanie to jest. To nie jest nigdzie wyblakłe, to nie jest nigdzie, nie wiem, jakoś bardzo zniszczone. To jest taka, takie coś jak na desce rozdzielczej, można powiedzieć. Taki materiał, może skórka bardziej. Tak się prezentuje Audi bez dachu i myślę, że dopiero teraz może się ten samochodzik podobać. Z ciekawego wyposażenia przechodzimy, słuchajcie, szybko, bo chcę Wam ten samochód zaprezentować. Mamy ksenony, dwa tysiące trzeci rok. Mamy, zobaczcie, soczewkę, mamy ksenony, mamy w ogóle czarną lampę, tutaj z oznaczeniem, nie wiem, boszowską. Nie wiem, czy to jest fabrycznie taka czarna, czy to jakaś specjalna wersja, ktoś podpowie. Mamy niestety nieudolnie polakierowany zderzak. On już ma kilkanaście odprysków. I generalnie był plan na to taki, żeby ten zderzak lakierować. Był plan też taki, żeby lakierować te drzwi, słuchajcie, bo tutaj na dole niestety pojawia nam się, pojawiają nam się niewielkie oznaki korozji. Auto jest ogólnie e, całe w oryginale, ale ma zrobioną tutaj zaprawkę. Ktoś obijał, zobaczcie, mocno drzwi, jak otwierał gdzieś o inne auta. No i Niemcy są z tego znani, że potrafią taką punktową zaprawkę zlaną właśnie zastosować. I żeby to dobrze zrobić, tak naprawdę musimy polakierować całą lewą stronę. E, tutaj nowy właściciel stwierdził, że jemu to nie przeszkadza, nie będziemy tego lakierować i po prostu auto odbiera w takim stanie, jak jest teraz. E, pokażę Wam wnętrze, e, jak fajnie wygląda w tym aucie. E, przypominam, dwadzieścia dwa lata. No teraz wiecie, mamy bardzo duże słońce, więc nie zwracajcie uwagi na jakieś takie szczegóły. Jak zamkniemy dach, to aż tego tak bardzo nie widać. Do otwierania, słuchajcie, szyb. Mamy takie dwa przyciski.
Bardzo ciekawe rozwiązanie. Boczek obszyty w skórze, nagłośnienie sygnowane Bose, fotele skórzane. One nie były tutaj specjalnie czyszczone, je można jeszcze zmatowić dodatkowo, jakby ktoś chciał. Kierownica, zobaczcie, taka ala sportowa w niebieskim odcieniu. Co tutaj więcej? W aucie zrobiliśmy, naprawiliśmy zegary. Zegary niestety były, wyświetlacz centralny był popsuty. Skrzynia pięciobiegowa, nie sześciobiegowa. No i tutaj cały ten system otwierania dachu do nawigacji, czyli widzę, że auto jest wyposażone, słuchajcie, jeszcze w nawigację. Grzane stołki, zobaczcie, jak Audi robiło kiedyś przyciski. Zobaczcie, z jakim to oporem chodzi. Coś pięknego. Tu Wam się zapala dookoła e, moc grzania, tak to nazwijmy. Wciskacie, to wszystko działa. Zaślepka radia, radio Audi Horus. E, no i to jest też właśnie system Bose. Jak odpalimy, to generalnie to widać. Tutaj widzę, że mamy jakiś dodatkowy uchwyt do telefonu z oznaczeniem Bluetooth Only. Nie wiem, powiem Wam szczerze, czy to można by było jeszcze w dzisiejszych czasach uruchomić. No i tak wygląda tutaj mała podsufitka, małe elementy. Nawet lustereczka widzę mamy, e, tak zwane słoneczniki. Tak się auto prezentuje. Powiem Wam szczerze, zakup tego auta sprawił mi bardzo dużą frajdę i za to lubię swój, e, swój interes. Klimatronik jednostrefowy, e, też fajnie rozwiązane to wszystko z takim, wiecie, działa fajnym klikiem, tak to nazwiemy. E, samochód naprawdę bardzo, bardzo zadbany, jak na swoje lata oczywiście. No nie jest żaden stan kolekcjonerski, broń Boże. Przebiegu nie powiedziałem, jeszcze Wam pokażę, czy mamy tempomat. Mamy tempomat, zobaczcie, po lewej stronie. Chcę Wam odpalić samochód, pokazać zegary, jak zrobiliśmy. Tutaj ten środkowy wyświetlacz został wymieniony na nowy. Całkowicie nowy wyświetlacz. Koszt, mówiłem na którejś rolce czterysta bodajże pięćdziesiąt złotych ze wszystkim, czy trzysta pięćdziesiąt złotych, trzysta pięćdziesiąt złotych. No ten wyświetlacz był cały rozlany. To jest standardowa usterka. Przebieg widzicie sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy, jak na dwudziestodwuletni samochód uważam, że przebieg rewelacyjny. No i widzę, że mamy kontrolę trakcji. W tamtych czasach to było na pewno coś nowego. Przechodzimy, słuchajcie, pod maskę. Pokażę Wam legendarny silnik od grupy Volkswagena. Tak wygląda Audica pod maską. Nie mamy wygłuszenia maski, pewnie było fabrycznie, ale się zmyło. Pod maską wygląda bardzo ładnie, zero korozji. Tutaj mamy tabliczkę znamionową tego auta. Zobaczcie, błotniczki tutaj pochowane, jak w dzisiejszych na przykład Arteonie. Identyczny zabieg jest zrobiony, że jest bardzo mały błotnik. Tutaj macie też, zobaczcie, niewielki, niewielki odprysk i oznakę korozji na tym samochodzie. Płyn do spryskiwaczy sobie tutaj wlewamy. jeden osiem sto pięćdziesiąt koni, jeden osiem turbo, czyli ta podstawowa jednostka bazowa. Były jeszcze jednostki stuosiemdziesięciokonne i dwustudwudziestopięciokonne. Auto jest u nas świeżo po serwisie, po takim przeglądzie, przejrzeniu. Widzę, że rozpórkę mamy. Tak się prezentuje auto pod maską.
Maska też kilkanaście jakichś drobnych odprysków, no ale to jest normalne, słuchajcie, to nie jest nowy samochód, tym bardziej z tego roku. Otwieramy sobie drzwi pasażera. Sztywność nadwozia, bo też każdego wszystko zawsze ciekawi, e, jak jest sztywne nadwozie w takim kabriolecie. No czuć, słuchajcie, to nie jest tak, że ten samochód jest jakoś super sztywny, na pewno dużo e, pływa, bardziej pływający niż, e, niż model coupé. E, to jest zlecenie, które my zrobiliśmy w samochodzie. dwa tysiące dwieście złotych dołożone, była naprawa alternatora, głośno generalnie pracował osprzęt tutaj. Klimatyzacja była nabijana, serwis olejowo-filtrowy, wymieniony bodajże bagnet, bo też był ułamany, także takie wiecie, tego typu rzeczy. A i z pompą wspomagania tutaj działaliśmy, pompa wspomagania została wymieniona, były wymienione przewody do pompy wspomagania, ale sama pompa w sobie wymieniona nie była. Tutaj mamy wlepkę, jakby ktoś zobaczy, chciałby zobaczyć, jaki tutaj mamy kod silnika, to wszystko macie opisane. Mamy T I F niemiecki, to też jest ważna rzecz przy takich starych samochodach, że generalnie z Niemiec tego typu dokumenty poświadczają Wam przegląd w samochodzie, znaczy przebieg, przepraszam. Tutaj mamy przebieg sto osiemdziesiąt siedem tysięcy, datę dwudziestego szóstego a września to jest data pierwszej rejestracji tego auta, a datę wykonania tego badania, poczekajcie, zaraz znajdziemy. Tutaj znaleźliśmy datę pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego o godzinie dziesiątej dwadzieścia dziewięć. Przebieg macie sto osiemdziesiąt siedem zanotowany. Jest książka serwisowa do tego auta, ale co Wam będę tutaj mówił, nie jest wypełniana regularnie, kilka wpisów bodajże tylko jest. Odbiór z salonu, jakieś tam serwisy pierwsze i tak naprawdę tyle, także tutaj nie ma się czym za bardzo pochwalić. Słuchajcie, znowu się rozgadałem. O takim samochodzie nie ma co się dziwić, że Staszek się rozgadał, bo po prostu powiem Wam szczerze, że zakup tego auta naprawdę sprawił mi ogromną przyjemność. Powiem szczerze, kupiłem to auto pod <laughs> wpływem chwili. To nie było tak, że myślałem o zakupie takiego samochodu, broń Boże. Pojawiło się to auto na aukcji, po prostu kliknąłem, kupiłem, dołożyłem, żeby go zamknąć przed czasem. Na tak zwanej aukcji kup teraz został kupiony. Spodobał mi się, takie wiecie, elementy. Może kiedyś w ogóle mam taki pomysł, żeby nagrywać Wam filmy, jak kupuję auta na aukcjach. Takie elementy jak kapelusz leżący, wiecie, na fotelu pasażera, jak dbałość o szczegóły w tym aucie, jak dach w jakim stanie był i ogólnie, wiecie, no samochód oczywiście on by, można by było zrobić korektę lakieru, nabłyszczyć go, trzeba by było pomalować tamte drzwi, żeby był taki perfekcyjny, ale obecny nowy właściciel, który to auto dzisiaj ode mnie odbiera, no wiecie, nie jest aż tak na to nastawiony. Spokojnie będzie sobie to auto dopieszczał i myślę, że to jest też fajna, ciekawa lokata kapitału. Ten samochód sprzedajemy, nie wiem, czy w dużych pieniądzach, czy w małych pieniądzach. On był u nas wystawiony w przesprzedaży między dwadzieścia cztery bodajże a dwadzieścia sześć, uwzględniając już ten serwis, który zrobiliśmy i ewentualnie poprawki lakiernicze. Tutaj Nazwijmy to diagnosta z stacji diagnostycznej, z którą współpracujemy, troszeczkę dostał, nazwijmy to, dużo niższą cenę ze względu na to, że tych rzeczy po prostu nie poprawiamy. To jest normalne. Samo, wiecie, lakierowanie tutaj tego auta by kosztowało pewnie z trzy tysiące złotych minimum, żeby go naprawdę idealnie wyprowadzić. Więc tutaj dostał troszkę inną cenę. Czy to jest jakaś wysoka cena? Jak patrzyłem na kabriolety dostępne, to jest po pierwsze bardzo mało tych samochodów, po drugie nie wiem, w jakim są stanie i nie chcę oceniać, wiecie, bo nie jestem rzeczoznawcą na odległość. E, widzę ten egzemplarz, widzę, jak ten samochód wygląda. On nie jest perfekcyjny, nie jest idealny, e, ale jest naprawdę w fajnym stanie jak na dwadzieścia dwa lata i myślę, że będzie jeszcze służył, e, jeszcze będzie służył długo e, nowym właścicielom e, i będzie sprawiał radochę, bo ten samochód ma właśnie dawać radochę. To jest auto raczej weekendowe, raczej właśnie w taką pogodę, żeby się przejechać, żeby poczuć troszeczkę wiatru we włosach. E, Myślę, że fajny samochód. A jak ja go zobaczyłem, to po prostu poczułem, tak jak na początku, wiecie, autohandlu, że fajnie mieć taki samochód po prostu w ofercie. Czujecie, o co chodzi? Nieważne, czy na nim zarobicie, czy stracicie, po prostu chcecie go mieć, tak? I tyle. I takie było moje, wiecie, postanowienie, jak to auto kupowałem. Chciałem go mieć i go mam i teraz mogę Wam go zaprezentować. Jeszcze ciekawostkę, chcę zobaczyć, jak się otwiera wlew paliwa. Czekajcie, tutaj też fajnie aluminiowy wlew paliwa na tylnym błotniku. Zaraz znajdziemy pewnie jakiś jest wichajsterek. Tutaj oczywiście jest przycisk w tym samym miejscu, co... O, dobra, otworzyło nam się. Też ciekawostka dla wszystkich, przecież nie wszyscy mają Audi T T A. Czy tu jest taka zaślepka, jest zwykły plastikowy korek. Macie opisane, jakim paliwem możecie tankować i powietrze, jakie powinno być. Widzę, że tu siedemnastkę nawet można wjechać. Ogólnie felgi są takie. Jest jedno jeszcze koło do tego auta, siedemnastocalowe, ale tylko jedno. No ale nowy właściciel już kupił S-line'owe felgi siedemnastocalowe z A cztery, także ten samochód naprawdę na siedemnachach będzie się super prezentował, bo będzie miał zupełnie inne odsadzenie. Zwróćcie uwagę, że tutaj odsadzenie felgi są bardzo schowane. Jak wejdą siedemnachy S-line'owe, one mają inne E T, wyjadą na zewnątrz, no samochód będzie, myślę, że petarda. Nie wiem, czy mam od spodu ten samochód nagrany, chyba mam, więc wrzucę. Albo po prostu
Pokażę Wam Audice od spodu.
tutaj ten zderzak, no niestety on jest jaki jest. Tutaj zobaczcie, nowy przewód od wspomagania. Nówka sztuka, tutaj też pompa po regeneracji. U nas zrobiona regeneracja. I tak wygląda podwozie w dwudziestodwuletnim Audi. Tutaj widać, że było zabezpieczane, dlatego tak wygląda. Progi jeszcze są ok, aczkolwiek gdzieś już nie, gdzie niegdzie coś tam widać, jakąś korozję. Zobaczcie, tak jak tutaj na wydechu troszeczkę korozja wyszła, ale wszystko jest w oryginale. Belka z tyłu ładna, osłony kompletne. Zobaczcie, osłony plastikowe w jakim stanie. dwadzieścia dwa lata, przypominam, przewody.
Tutaj taki jakiś krzyżak, łapak, nie wiem jak to nazwać. Tutaj zobaczcie, jak konserwacja fajnie zrobiona. To jest wszystko konserwacja, sanki zabezpieczone. Tak się auto prezentuje. Auto jest na zimowych oponach, ale niedługo będą letnie do tego auta montowane. Tak się prezentuje Audi od spodu.
Albo po prostu się przejadę dla czystej przyjemności tym autem i pokażę Wam podwozie tego samochodu, dwudziestodwuletniego Audi sprowadzonego z Niemiec. Z tego co pamiętam, jak byłem na przeglądzie, wygląda ładnie, bo już było konserwowane, także dlatego wygląda ładnie. No i co? Dajcie znać w komentarzach, czy takie auta Wam się podobają. Mi się mega podobają. Interes, wiecie, jeżeli chodzi o interes, to <laughs> interesu z tego żadnego nie ma, ale jaki jest fan i dla samego fanu warto, tak dla, dla tak zwanego sportu, żeby posiadać taki samochód, żeby taki samochód Wam zaprezentować. Myślę, że naprawdę bardzo, bardzo fajna propozycja. Jeżeli jesteście zainteresowani sprowadzeniem tego auta, pamiętajcie, że w Szwecji wbrew pozorom kabrioletów jest bardzo duży wybór, także chętnie Wam pomogę w imporcie takiego cudaka. Słuchajcie. Zapomniałem dodać, wchodźcie na w w w kropka auto import nieporęt kropka p l, tam macie zakładkę zamówienie auta i tam dokładnie sprawdzacie, jak samochód z nami sprowadzić ze Szwecji. Może to być taki kabriolet. Pamiętajcie, że auta w Szwecji, właśnie kabriolety są garażowane, często są tylko jeżdżone w lecie, także są nawet w lepszym stanie niż w niektórych europejskich krajach, tam gdzie kabriolety są dużo częściej użytkowane. Zresztą w Szwecji są bardzo mało użytkowane, przez dwa trzy miesiące może w roku, dlatego można kupić naprawdę perełki. Ten akurat samochód jest z Niemiec, tak, ale możemy Wam sprowadzić auto tego typu ze Szwecji. No kozaczek, zresztą kolor, wszystko się zgadza. Jeszcze raz trzymajcie się, na razie. Pozdro.